Siema, witam was już na dwunastym odcinku Survivala. Yy, w tym, yy, w poprzednim odcinku robiliśmy mój domek i Cinka. Cinka na tym odcinku nie ma. Tam jest domek Cinka. I przeniosłem się już całkiem do tego, do, do nowego domu. Tutaj poprzenosiłem itemy, wszystko. Tutaj mamy alchemię, porobiłem kilka potek. Żeby było kilka, nie? Na niewidkę, niedługo też będziemy podglądać Cinka, co robi. Tutaj y, enchant i tutaj będą sety. Tutaj dam takie niepo-, najniepotrzebniejsze rzeczy, tutaj takie bardziej potrzebne i tutaj będą sety, nie? I dodałem na całą y, zbroję naprawę plus na kilof, nie? Więc tylko tyle chciałem powiedzieć. Dzisiaj odcinek jest taki, gdzie naprawiamy yy, czy naprawiamy? No po prostu upiększamy yy, naszą wioskę i będą, będzie łącznie takich odcinków trzy, nie? Będą trzy takie odcinki, więc y, gdzie będziemy budować ścieżki, budować hotel dla villagerów i te domki niszczyć i je robić ładniejsze, nie? Więc tylko tyle chciałem powiedzieć. Postawmy sobie tutaj te jajo, gdzie miało być. Taka, można powiedzieć, że takie centrum yy, naszego miasta. No i tylko tyle chciałem powiedzieć. W dzisiejszym odcinku zajmujemy się właśnie budową hotelu i ścieżek. W następnym odcinku po prostu już burzymy te wszystkie domki i je robimy na ładniejsze, nie? Dobra. Villagerów już poogarniałem. Ten ma C R siedem ma mending i, za, i naprawdę tanio. Ten ma y, zaklęty ogień dwa. Ten jeszcze za dużo nie ma rzeczy, a ten będzie mi sprzedawał takie rzeczy, więc naprawdę spoko. Tego bym wekspił. Więc w sumie zacznijmy budować ten hotel. Ten hotel nie będzie jakoś ładny. To jest taki na szybko robiony. Ale zanim to, no to weźmy te emeraldy i pójdźmy ich trochę po ekspić. Fajnie by było, jakby dawał buteleczki z expem albo... Albo, albo ten. Albo enderperełki, nie? Dobra, kupmy ten jasnogłos już. Przyda się w sumie do poteczek. O, i daje perełki. I potem może jeszcze dać buteleczki z expem, dobra, więc dobrze. I tutaj obok będzie budowany. Tutaj ten, ten, więc tak. Yy.
Raz. I tutaj zróbmy wejście. Pyk. I dwa, czyli pyk. Coś takiego. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. O, na ósmym. Tutaj tak, tak, tak. No i dobra, i lecimy dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Na początek na dziesięć w górę. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Kurde. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, ja porobię tak wszystkie te słupy i się wtedy widzimy. Dobra, ja już porobiłem wszystkie te słupy. Bym zrobił podłogę. Kurde, ta łopata szybko kopie, zapomniałem, że ona ma takie dobre enchanty. Więc to pozakopujmy. Ona jest O P, nie? Ona kopie dwie kratki od razu, nie? Dobra. Czyli w ogóle piasek jest dziwny. Taki prosty wieżowiec, taki kwadraciek, znaczy prostokąt, nie? Po co dla villagerów lepszy. To dobra, pójdźmy po deski. I po szkło. Tutaj gdzieś piasek powinien być. Jest. I dobra, to od razu weźmy to i deski. Dobra. Niech się przepala. A my już róbmy podłogę, nie? Dobra. Ja zrobię tam podłogę i się wtedy już widzimy. Dobra, zrobiłem. Postanowiłem jeszcze dodać po jednym filarze, tak, tutaj na stronę. Więc dobra. Idźmy zobaczyć, czy już się przepaliło. Na razie tyle starczy. Czyli tak. Raz, dwa. Raz i dwa. Fuck, o jedno za dużo, ale dobra. Raz, dwa. W sumie zróbmy na trzy.
Nie wiem, czy tego piasku nie trzeba więcej wsadzić do piecyków. Pójdę poszukać, czy to gdzieś mam. Chyba nie ma więcej. Dobra, trudno. Hmm. Będzie trzeba iść pokopać. Dobra. Tu jest na trzy. Tutaj na trzy. Fuck. On jest taki przezroczysty i go dobrze nie widać też. Dobra, ja idę po prostu pokopać y, tam na pustynię. Jak skopię i ten, no to się wtedy już widzimy. Dobra, już jest następny dzień. Ja trochę skopałem, więc... Dobra, tam brakuje węgla. Więc dołóżmy z sześć. Tutaj jest trzy, dwa. Dobra, idźmy to robić, bo już trochę czasu minęło odcinka. I przypominam wam, piszcie swoje niki w komentarzach, jeśli chcecie do nas dołączyć. Następna sprawa, oglądajcie bardziej te filmy, bo ostatnio wyświetlenia bardzo spadły. Tylko taka moja mała prośba, nie? I teraz coś takiego. Dobra. Teraz czy sto osiemdziesiąt wejdzie? Weszła. Taka na jedną kratkę będzie ciężko. No właśnie, o tym mówiłem. Więc już nie będę tam wchodził. Fuck. Jezu. I dobra, i teraz trzeba te szkło przerobić na szyby. Dajcie mi w ogóle następne już. Mm, tu jest crafting. Dobra, trzydzieści dwa na razie powinno starczyć. Dobra, i robimy coś takiego. Tutaj będzie pierwszy. I wiecie, każde piętro będzie od jakiegoś, nie? No i dobra, i takie coś. Tak się ciężko na tym buduje, ale ja sobie to zmienię, ale nie wiem kiedy, bo nie wiem, który to teksturpak jest, nie?
Dobra. Idziemy po więcej. W sumie po co ja tutaj to stałem, jak tutaj muszą jakoś wjechać? Dobra, jest przejście. Już pierwszego myślę, że można robić. Tego z mendingiem. Me, mending... Kurde, nie wymówię tego, nie. Mendingiem. Mendingiem. O, jest. Dobra, niech sobie wjedzie. Jedź. Dawaj. Dobra. Ja tak porobię z każdym i po prostu się potem widzimy. Dobra, widzowie. Ja na razie dwóch przewiozłem, bo ci pójdą na inne piętra, bo na każdym będzie ktoś inny. Więc na razie to tyle. Ja sobie poza odcinkiem porobię ścieżki. No i się już widzimy na następnym odcinku, gdzie będziemy te rozwalać domki i robić je na lepsze. Nara.